Gościem portalu myPiS jest pan poseł Tomasz Latos, Prawo i Sprawiedliwość. Panie pośle, my dzisiaj właściwie możemy do pana mówić panie doktorze, ponieważ w sprawach medycznych mówimy. NFZ zadecydowało, że od 1 marca zniknie prawie 40% blisko ośrodków pomocy nocnej i świątecznej medycznej. No, środowisko lekarzy aż grzmi od tego, spowoduje to chaos. Jak pan to oceni? Nie tylko z perspektywy posła, ale również z perspektywy lekarza.
No, kolejna kontrowersyjna i można powiedzieć dziwna decyzja NFZ-u, który najprawdopodobniej, wszystko na to wskazuje, zafunduje niezły bałagan w całym systemie. Pacjenci znowu nie będą wiedzieli, do kogo zgłosić się po pomoc. Obawiam się, że nie będą zgłaszali się nawet do tej zmniejszonej liczby ośrodków, ale pewnie będą próbowali dostać się do szpitali, co będzie powodowało jeszcze większy bałagan w systemie niż jest w tej chwili. Zresztą część z tych ośrodków tak naprawdę to też nie funkcjonowało do tej pory jak trzeba. Myślę o tego ośrodka pomocy wieczorowej. Ja bym raczej wolał, żeby NFZ pod tym kątem dokonywał weryfikacji sprawdzeń, a nie mechanicznie ciął liczbę punktów, gdzie ta pomoc nocna jest świadczona. W tej chwili bywało to tak, że w jednych miejscach ta pomoc rzeczywiście była świadczona i to w sposób porządny, tak jak powinno to być, a w niektórych tylko była to stacja przekaźnikowa między pacjentem a szpitalem i kierowano na przykład do izby przyjęć najbliższego szpitala. Generalnie cały ten system pokazuje, jak wiele jest tutaj do zrobienia, jak pani minister zamiast zmieniać ustawy, zastanawiać się, w jaki sposób nowy, inny kształcić lekarzy, czy ze stażem, czy bez stażu, z egzaminem, czy bez egzaminu końcowego, czy też wreszcie zastanawiać się, czy szpital ma się nazywać przedsiębiorstwem, czy nadal szpitalem. Lepiej, żeby zajęła się takimi prostymi sprawami, które dotyczą każdego obywatela, który jeżeli poczuje się gorzej po godzinie 18, to już nie ma gdzie często trafić, bo go czeka albo długa kolejka w szpitalu, albo czeka go właśnie tak pomoc nocna, która teraz nie wiadomo gdzie się będzie odbywała. I nie wiadomo, czy te świadczenia będą rzeczywiście skutecznie udzielone. To jest podstawowe zadanie, zapewnienie tej najlepszej możliwej opieki na podstawowym poziomie, na tym poziomie lekarza pierwszego kontaktu, a wieczorem określonego ośrodka, gdzie ta pomoc jest udzielana.
No więc właśnie, jak pan oceni jeden z powodów, które NFZ określa, że faktycznie jedne punkty mają dużo pacjentów, inne nie mają w ogóle i w tych, gdzie nie ma pacjentów, palone jest światło nadaremno, więc to będą również oszczędności energetyczne.
No jakieś też groteskowe stwierdzenia o kosztach związanych z paleniem światła. Ja jeszcze raz namawiam do rzetelnej, prawdziwej weryfikacji. I określony punkt może wykazywać całkiem sporą liczbę pacjentów. Pytanie tylko, na ile skutecznie tej pomocy tym pacjentom udzielał, na ile wykonywał badania, na ile diagnozował, na ile leczył, a na ile na przykład mówił A teraz już po zebraniu określonej informacji proszę udać się na przykład do szpitala, tam w szpitalu ta pomoc będzie udzielona, albo rano w przychodni. Mam, tak jak powiedziałem, wrażenie, że cały ten system no, jest mocno dysfunkcyjny i ministerstwo nie zastanawia się, jak poprawić funkcjonalność systemu, a jedynie jak albo ciąć koszty, albo co dużo ukrywać, z niezrozumiałych względów wprowadzać jeszcze większy bałagan.
Czyli krótko mówiąc, po linii najmniejszego oporu obciąć placówki i to wszystko.
Brakuje pieniędzy, tniemy, a co z tego wyniknie, zobaczymy. No pewnie liczą na to, że pacjenci, jak będzie im brakowało pieniędzy, to jakoś sobie poradzą, no pewnie płacą z własnej kieszeni za porady.
Dziękuję serdecznie. O problemach zdrowotnych pan poseł Tomasz Latos.